Koteczunio, chodź. Malutki. Szybciutko chodź, kochany. Jaki ma G P S-ik. Chodź, kochaniutki. Chodź tu, chodź, chodź, chodź szybciutko. O, jaki fajniutki, <laughs> jaki kochaniutki mój. Cześć, kochaniutki. Patrzcie, jaki kochaniutki. <laughs> Ja to kocham te spotkania. Misiu, chodź. Misiu, chodź tu do kamerki, się pokaż, przepiękny. Troszkę. Jaki ładny jesteś. Malutki. Macha ogonkiem. Macha ogonkiem, kochany. Co, jedzonka nie mam? Chciałbyś jedzonko? Maluteńki? <laughs> Jak macha ogonkiem, patrzcie. G P S-ik na szyi i malutki jest bezpieczny. Pani go znajdzie jak co. Kiedyś do mnie podszedł kot i też miał G P S-ik i pani po niego przyszła. A my mieliśmy go z Angeliką na rękach. Malutki, gdzie idziesz? Do mojego plecaka? No. Ciekawe, czy czuje jedzonko z mojego plecaka? Mój rower. Kochaniutki, jaki on jest ostrożny i nieufny. No, kocurek. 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 <laughs> Poszedł sobie. Dobra, tyle mi wystarczy. Miło było go zobaczyć. Kocurek. Kocurek. No, malutki sobie poszedł. Usiąść w spokoju. Z dala ode mnie.